Zakładów Azotowych Tarnów Mościce S.A. Wielkie dla nich brawa, sympatyków ich muzyki. Zapraszamy dzisiaj jeszcze około godziny 16.
Proszę nie przechodzić przez to pole. Komendy wydał książę Mazowsza. Obyć zbrojny! Obyć zbrojny! Niczego nie spodziewająca się wioska, pozbawiona obrońców, stała się łatwym łupem Mazowsza. Zabijać! Brać kobiety! Dwóch śmiałków uciekło z oblężenia i przybiegli do księcia Wiślan. Cóż to za kraina? Smokie! Buzią wierzył, to bruchaj go! Masz smoku, niam, niam, smakowało? Uprowadzili kobiety, zhańbili te, które pozostały. Tymczasem z wyprawy wojennej wracają Wiślanie. Dwójkami! Dwójki naprzód! Cóż tu się stało?